Nie odważysz się wejść dwoma nogami. Świetnie nadaje się na wyprawy. Lubicie tę oponę? Właśnie, lubicie ją czy nie? Cześć, Paweł Samek. Od 8 lat prowadzę sklep ForQuad. O tym chciałbym z Wami porozmawiać. Co jest dobre, co warto, co nie warto. Objaśnię to w kolejnym filmie. Zapraszam. Cześć! Dzisiaj zrobimy sobie przegląd po oponach mocno terenowych, tych, które w Forquadzie się dobrze sprzedają. Nie tych, których my byśmy chcieli sprzedać, tylko tych, które faktycznie są w użytku od wielu lat, od prawie 20, czy taka na przykład nowsza, która jest na rynku od lat 5. Pełna charakterystyka tych opon dostępna będzie w rolkach i w kolejnym filmie, a w tym momencie opowiem o tym, która według nas, która według mnie jest ciekawą alternatywą do wyboru, zwłaszcza że sezon twardy nadchodzi. Będziemy ruszać na wyprawy, będziemy ruszać na rajdy. Warto by było się zorientować, czym się różni ten wachlarz podstawowych 6 opon, które tutaj wybraliśmy. Więc do dzieła. Zacznijmy sobie od opony Obor Ripple. Ripple. Jesteśmy w Polsce, a czyta się to tak. Opona sześciowarstwowa, opona z mocnym bieżnikiem, opona, która zbyt szybko się nie zużyje, o boku umiarkowanie grubym. Ripple to opona, którą dość często można zobaczyć na rajdach. Moim zdaniem nie jest ona ekspertem i nie jest oponą rajdową. Jest dość ciekawą alternatywą w bardzo rozsądnych pieniądzach, ale nie jest to Bighorn, nie jest to Bighorn 3.0 czy dalsze te opony. Moja opinia jest taka na jej temat. Jeździłem, testowałem. Jest średnią półką opony dla mnie. Widać, czuć po jakości gumy użytej, po grubości bieżnika. No dobra, klasyka, Bighorn, Bighorn 1. Jedna z najlepiej sprzedających się opon, ba, najlepiej sprzedająca się opona terenowa do quadów na świecie, również w Polsce. Bestseller marki Maxxis. Jak najbardziej można tę oponę rekomendować jako wzór do naśladowania, bo inni właśnie ją naśladują. Nie powiem, że jest to opona idealna, bo daleko jej do ideału, zresztą nie ma opony idealnej. Ta jest dobra dla wszystkich, którzy jeżdżą quadem w przeróżny sposób. Po asfalcie, lesie, błocie, kamieniach, szutrze. Nigdzie nie będzie ideałem, ale wszędzie będzie oponą dobrą. Moja opinia o tej oponie jest co najmniej dobra. Używałem wielokrotnie, znam lepsze i tak w tym momencie nawet są ułożone tutaj te kolejne i to też chciałbym Wam pokazać, czyli opona Bighorn 3.0. Aha, no właśnie, to jest jedynka, tu jest trójka. Tu są takie duże niedopowiedzenia, które chciałbym Wam wyjaśnić, zajmując się Bighornem jedynką, dwójką i trójką. No właśnie, dwójki tu brakuje. Bo dwójki nie dlatego brakuje, że jej nie trzeba, tylko dwójka nie jest oponą, która się udała. Dlatego po jedynce powstała trójka, a dwójkę możemy schować.
Jedynka bestseller od 20 lat, trójka od 5 lat. Dwójka była oponą nieudaną, bardzo rzadko ją wybieraliście jako klienci. Mamy statystyki sprzedaży, jak tego idzie całe multum, to się bardzo fajnie rozkręciło, tak dwójka jest totalną niszą. I też chciałbym ją pominąć celowo, ponieważ uważam, że nie jest oponą wartą zawracania sobie gitary. Skupmy się na różnicach pomiędzy Bighornem jedynką a Bighornem trójką. Co zrobiła trójka? Zrobiła już oponę, która jest kierunkową. Jedynka nie jest kierunkową. Opona kierunkowa na przodzie bardzo pomaga w sterowności i odprowadzaniu błota na zewnątrz. Pomaga, łatwiej się steruje, jest to bardzo dobry ruch. Mało który producent to zrobił. Natomiast jeżeli chodzi o tyły, to tutaj Bighorn zastosował dodatkowe takie haki, żeby ta opona nie uślizgiwała tak bardzo i poprawił jej ściankę boczną. Trójka moim zdaniem jest bardzo udaną oponą. Pokazują to statystyki w sklepie, jak i ja również uważam, że jest lepszą oponą od jedynki, a od dwójki to już w ogóle nie ma o czym mówić. Ale zobacz, jak różni się przód od tyłu. Może to zrobimy jeszcze tak. Można by powiedzieć, i często na sklepie stojąc mówicie, ale jak to? Przecież trójka to jest to, albo to jest to. Nie, nie, to jest trójka, to jest Bighorn trójka. Opona przednia, opona tylna. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Dobra, chodźmy dalej. Bighorny, obory, mamy Staga. Moja ulubiona, pewnie ci ludzie, którzy mnie znają, o tym wiedzą. Jelonek biały, jedna z moich ulubionych. Opona ośmiowarstwowa, nie sześcio, czyli jeszcze bardziej odporna na przebicia, z bardzo grubym bokiem, z kostkami poukładanymi w ten sposób, z hakami porobionymi również, żeby tak bardzo nie uślizgiwała. Porównywalna z Bighornem, troszeczkę bardziej śliska, ale przez to, że jest sztywniejsza. Natomiast przebijalność jest na wyższym poziomie, dlatego wybieram ją, a nie któregoś z tych Bighornów, chociaż mam do nich szacunek i uważam je za opony bardzo dobre. Opona radialna, opona z dużym kołnierzem na felgę, czyli czy bedlocka, czy zwykłą felgę tak bardzo nie porysujecie, ona się ładnie chowa w oponie. Dobrze, ale to na Kendzie HTR nawet nasi Polacy jechali Dakar, w Renegade'ach na przykład. Kenda HTR, legendarna opona, dokładnie. Kenda Bear Claw HTR, opona, która jest kierunkowa, jest, można by powiedzieć, już troszeczkę podchodzi pod oponę błotną, oponę uniwersalną terenową. Ja ją klasyfikuję wciąż jako opona uniwersalna, mocno terenowa, bo bliżej mi do tego, jako jedna z niewielu. I tu uwaga, jeżeli potrzebujecie mega odpornych opon, mocno terenowych, to są te dwie właśnie opony, czyli CST Stag, Kenda Bear Claw HTR 8PR, rozbudowane boki, opony, które świetnie nadają się na wyprawy. I co ważne w Kendzie, przez to, że jest oponą terenową, ale już właśnie kierunkową, przez te duże odsłonięcia Niestety ona potrafi tańczyć na błotku, na mokrej trawie, tańczy bardzo. Dlatego na przykład mój wybór to jest jednak Stag, nie HTR. Dobra, bardzo dobra opona, naprawdę, ale są, uważam osobiście, że lepsze. Mamy jeszcze takiego rodzynka jak Pitbull Growler. Lubicie tę oponę? Właśnie, lubicie ją czy nie? Ja jej nie lubię. A dlaczego ją nie lubię? Pamiętam czasy, gdy ona wchodziła na rynek, około 2010 roku. Było szaleństwo. Każdy w swoim składzie chciał mieć tego właśnie Pitbulla. I część z Was została z tymi oponami, ale ta, co została, to jest taka mała część, bo tamte opony się sprzedają, a te tak sobie. Opona najeżona kolcami, kierunkowa, mocna. A dlaczego jej nie polecam? A dlatego jej nie polecam, że na przykład zrobimy sobie test. Opona bez felgi, tak? Oprzemy tutaj. Może się nie zabije. Uwaga! 100 kg żywej wagi, czyli ja, bez napompowania, bez nałożenia na felgę, powoduje to, że opona się w ogóle nie ugina. Weźmy sobie inną, przetestujmy w ten sam sposób. Nie odważę się wejść dwoma nogami, bo jedną już ją załatwiam. Każda inna tak samo się pougina. Ta jedna się nie ugina, dlatego jej nie lubię, bo jeździ się na niej jak na oponie zalanej betonem. Opona ma przyjąć część drgań. Weźmy jeszcze Staga, przetestujmy skubańca. Nie będę nawet wchodził w całości, bo wiem, że jedna noga wpadnie. No widzicie, a w Pitbullu nie wpada. To jest najbardziej odporna opona na przebicia, jaką znam, a jednak pracuje, ugina się. Ta jest podobnie odporna, ale ta w ogóle nie pracuje. Opona jest częścią zawieszenia. Powinna przyjmować pewne nierówności terenu i je niwelować dla odczucia ridera i całego pojazdu. Natomiast tamta tego nie robi. Podsumowując opony mocno terenowe, uniwersalne, na jakich najczęściej jeździcie, na jakich sam osobiście jeżdżę. Opon Ripple. Dobra opona, warta polecenia dla tych, którzy będą szukać jakichś oszczędności. Czy jest najlepszą? Nie jest najlepszą. Chociażby tutaj mamy Bighorna jedynkę, który jest ciekawszą według mnie propozycją, ale trzeba znowu dopłacić. Ci, którzy bardziej przekłożą to jakoś za pieniądze, mogą sobie zostać tutaj, a innych zapraszam po Bighorna jedynkę albo po Bighorna trójkę, który jest lepszą wersją jedynki. Jest bardzo dobrą oponą. Uwaga, ja nie jeżdżę, bo dlatego, że w Scramblerze, jeszcze na oryginalnych oponach, nowych oryginalnych oponach, nie można założyć Bighorna 3.0. Dlaczego? Ponieważ musiałbym założyć 4 przody, a ja nie chcę z tyłu mieć jodełki, bo Scrambler jest na wąskich, a tu mamy wąską i szeroką, bo musimy tak to kompletować. Dla posiadaczy Can-Amów i Polarisów Sportsmanów, i Gryzlaków, i Hond, i Kawasaki, to jest topowy zestaw opon, naprawdę bardzo warto Bighorna 3.0 rozważyć. CST Stag już polecałem. Mój wybór jako mocna terenowa opona, tak wybrałem i zdarłem już trochę kompletów. Kenda Bearclaw HTR, mocna, pancerna opona dla tych, którzy potrzebują opony, która będzie długowieczna. Jedna z najbardziej długowiecznych opon, ciężka do przebicia. Polecam, znam lepsze, Ale jest dobra. No i mamy Pitbulla, naszego rodzynka, najbardziej najeżonego. Ci, którzy ją lubią, to niech ją lubią dalej. Okej, nic do Was nie mam, ja jej szczególnie nie lubię. I tyle. Mam nadzieję, że podsumowanie paru rodzajów uniwersalnych opon Wam się do czegoś przyda. Opon uniwersalnych, które my mamy w ofercie, jest parę dziesiąt. W tym momencie zaprezentowaliśmy tylko wąską część, ale ta wąska część to jest rdzeń tak naprawdę tego, co Wy wybieracie, tego, na czym Wy jeździcie i między innymi na czym ja też jeżdżę. W razie pytań zespół ForQuad jest do Waszej dyspozycji. Od 8 lat jesteśmy dla Was, doradzamy tak, żeby Twoje podróżowanie było bezpieczne, sprawiało frajdę. Film o popularnych oponach był, a co byś chciał zobaczyć następnym razem? Napisz proszę w komentarzu, odezwij się, będzie nam łatwiej robić treści, które chciałbyś zobaczyć.